Jesteśmy grupą Trzebielanie, która w projekcie Młodzi Przedsiębiorczy założyła fryzjer damsko-męski Złoty Grzebyk. Osobiście kurs ten wiele mnie nauczył. Zobaczyłam, że wcale nie tak łatwo jest prowadzić własną firmę. A nawet żeby ją założyć, trzeba trochę wysiłku i pracowitości. Na początku zdawało nam się, że własna firma to same zyski i tylko trochę formalności.
Później zobaczyliśmy, że musimy mieć dobry biznesplan, aby wszystko wypaliło.
I wcale niełatwo było też z pieniędzmi. W firmę trzeba zainwestować więcej, niż się spodziewaliśmy.
Niektóre zadania projektowe nie były proste, jednak dzięki naszemu zgraniu i mobilizacji poradziliśmy sobie ze wszystkim.
Naszym pierwszym zadaniem było założenie firmy i zarejestrowanie jej. W tym celu udaliśmy się do budynku naszej gminy, gdzie dowiedzieliśmy się wielu cennych informacji. Następnie zbadaliśmy rynek, region naszego działania, konkurencję, przeprowadziliśmy kilka ankiet i opracowaliśmy wstępny biznesplan.
Finanse w firmie nie były łatwym zadaniem. Były to głównie ważne formalności, założenia i obliczenia. Jednak nigdy nie zaszkodzi pobawić się w matematyków. Podczas trwania kursu angażowaliśmy się również w wiele innych spraw. Spotykaliśmy się i łączyliśmy pracę z zabawą.
Prowadzenie własnej firmy nie jest łatwym przedsięwzięciem i łatwo jest popełnić jakiś błąd. Lecz dzięki projektowi Młodzi Przedsiębiorczy wiemy, że wystarczy wszystko dokładnie przemyśleć i ustalić, a wszystko stanie się proste. Jesteśmy pewni, że przyda nam się to w przyszłości.